Cześć! Witajcie na kanale Konesso.pl. Dziś przedstawimy Wam przelewowy samochodowy ekspres RS5. Przygotujecie w nim kawę, herbatę czy nawet podgrzejecie mleko. Jest to urządzenie idealne dla podróżujących, kochających wyśmienity smak kawy i herbaty. Jego kompaktowe rozmiary oraz łatwość obsługi sprawią, że zmieści się w każdej torbie lub plecaku, a także nie sprawi nikomu żadnych problemów w przygotowaniu napoju. Do tego urządzenia wykorzystuje się wyłącznie kapsułki K-cup. Jest również miejsce na sypaną herbatę oraz mieloną kawę. Ekspres zasilany jest akumulatorem i z powodzeniem przygotujemy w nim ulubiony napój w postaci kawy lub herbaty w naprawdę krótkim czasie. Urządzenie posiada również czujnik pomiaru temperatury NTC, który pozwala na podgrzanie temperatury wody do 90 stopni i tym samym przygotowanie kawy w temperaturze około 80 stopni. Zatem możemy korzystać z wody w temperaturze pokojowej lub od razu korzystać z wody ciepłej. W zestawie znajdują się instrukcja obsługi, zasilacz z kablem umożliwiającym podłączenie go do gniazda zapalniczki samochodowej oraz ekspres RS5, który składa się ze zbiornika wodnego, do którego wlewamy wodę oraz jego pokrywa, włącznika, gniazda zasilacza, kubka, do którego przygotowywana jest kawa, komory na zmieloną kawę lub sypaną herbatę i jej przykrywki, a także komory ekstrakcyjnej. Z ekspresu RS5 można również korzystać w domu, jeżeli posiadamy odpowiedni adapter. Na potrzeby filmiku również pokażemy, jak przygotować kawę w warunkach domowych. Jaka powinna być kawa odpowiednia do przygotowania w ekspresie RS5? Polecamy wybierać jasno palone ziarna, najlepiej tej jakości speciality. Kawa ta poddawana jest rygorystycznej ocenie w teście przeprowadzonym przez specjalistów, w którym ocena odgrywa istotną kwestię. W zależności od tego, z jakiego regionu wybierzemy kawę, możemy w niej wyczuć naturalne nuty smakowe. Zmielona kawa wielkością powinna przypominać kryształy cukru. Przejdźmy zatem do przygotowania naszej kawy. Do komory na kawę zmieloną wsyp 14 gramów odpowiednio zmielonej kawy. Następnie zabezpiecz ją przykrywką i umieść w komorze ekstrakcyjnej. Całość umieść w ekspresie, delikatnie przekręcając elementy. Do zbiornika wodnego wlej 150 ml wody o temperaturze pokojowej.
Następnie zakręć pokrywę na wodę i podłącz ekspres do zasilania. Jeżeli używamy wody o temperaturze pokojowej, należy przycisnąć dwa razy przycisk. Ekspres już nam się nagrzewa i przygotowanie kawy będzie trwało około 13 minut. Ekspres zasygnalizuje nam, że kawa została przygotowana poprzez sygnał dźwiękowy. Pozostaje nam już tylko cieszyć się przygotowaną kawą. Po użyciu ekspresu odczekaj do jego ostygnięcia, a następnie osusz go, używając do tego suchej gąbki. Zdejmij komorę na kawę mieloną oraz komorę ekstrakcyjną i umyj je pod bieżącą wodą. Jeśli spodobał Ci się nasz filmik, pozostaw po sobie ślad w postaci lajka lub komentarza. Zapraszamy Was również do oglądania naszych następnych filmików.